I tak, i tak. Coś takiego, jaka to podłość na tym świecie. I takie westchnięcie jeszcze. Pan Bóg mówi, chcesz grzechu? Masz w sercu na dnie pragnienie grzechu? To masz, zgrzesz. Puszcza nas za kołnierz. Wiecie, gdzie się ludzie dowiadują, co mają na dnie serca? Oczywiście dowiadują się w Tyńcu, na rekolekcjach ignacjańskich się dowiadują, ale ludzie się też dowiadują, co mają na dnie serca w Nałęczowie, w Ciechocinku, w Busku-Zdroju, w Kołobrzegu. Żona daleko, mąż daleko, proboszcz daleko, parafia daleko, a brandy, whisky blisko. Przyszedł kiedyś do mnie pewien pan i mówi, zdradziłem żonę na spotkaniu integracyjnym firmy, popiliśmy z koleżanką, zdradziłem ją. I mówi, co mi nagle odbiło? No taką mam kochaną żonę, dzieci, jak jej w oczy spojrzę. Co mi nagle odbiło? A ja mówię, nagle? No nagle. A jak pan rozmawiał z koleżankami w pracy, to takich flircików nie było, jak ładnie wyglądasz, jakie masz ładne pończoszki dzisiaj. No były. A jak pan się tak nad koleżanką w pracy pochylał nad komputerem, to tak kładł jej pan rękę na ramieniu? No nieraz nawet przytulałem. A były takie żarty, że jakbym się z tobą ożenił, to bym był szczęśliwszy, bo ta moja stara to... No takie nie, ale coś podobnego. W głębi serca wielu ludzi chce zgrzeszyć, zazdrości grzesznikom, że oni mogą grzeszyć. I Pan Bóg mówi, chcesz, to masz. Wiecie, ilu ludzi zrobiło najlepszy rachunek na świecie? Kiedy usiadło po raz pierwszy w życiu przed internetem i nikt ich nie widział. Mieli pokój zamknięty i komputer do rana, do białego rana do dyspozycji. I usiedli przed czatem i spotkali pierwsze pytanie, kim jesteś? I oni powiedzieli, kim ja jestem? Patryk, lat 18. I zaczęło się poznawanie serca. Nigdy by się nie dowiedzieli, gdyby nie ten piekielny internet, kim są i co mają w sercu, bo zawsze byli pod kontrolą. Serce kombinuje, jest połamane, jest poranione, ma swoją logikę i precyzję i taktykę działania. I dlatego pamiętajcie, Jezus Chrystus nie przyszedł, żeby powiedzieć ludziom zmień się, żyjcie porządnie. Przyszedł leczyć serca, bo pierw trzeba zacząć tu, od silnika. Nie możemy człowiekowi, który ma połamane serce, który ma serce chłopca, grzesznika, który tęskni za grzechem, mówić weź się w garść. My często mówimy do człowieka, stary, no już nie pal papierosów, dziewczyna mówi, weź się w garść człowieku, jest adwent, nie pal. On mówi, no dobra, spróbuję, a potem ona czuje znowu, on palił. Żona mówi do męża, nie pij tyle, no błagam cię, zaklinam na wszystko, nie pij tyle. On się nawet stara, no 3 dni wytrzymał, a potem wypił. Wiecie, dlaczego tak nie wychodzi z tymi postanowieniami? Dlatego, że to tak jakbyśmy człowiekowi, który jest na wózku inwalidzkim, powiedzieli połamane nogi, połamane ręce, gorset sztywny, a my mówimy, no stary, śmignij na Giewont i z powrotem. No co ci tak nie idzie? No ty, stary, weź się w garść, co? No to raz, dwa, trzy, biegnij na Giewont. Siedzisz na tym wózku inwalidzkim? Wiesz, dlaczego twój ojciec pije? Kobiety nieraz mówią, tłumaczę mojemu mężowi, żeby nie pił. Ile lat pani tłumaczy? 30. No i co? Pije. Bo ma serce połamane. Jezus Chrystus i Bóg pierw zmienia serce. Zmienia imię. Nazywałeś się Abram, teraz będziesz się nazywał Abraham. Nazywałeś się Szaweł, teraz będziesz się nazywał Paweł.
Pamiętam na rekolekcjach w sierpniu rozmawiam z mężczyzną, któremu też się wszystko sypie. Małżeństwo się sypie, dzieci się własnych boi, nie chcę z nimi pogadać. Pytam, jakie pan ma imię? Pytanie o imię jest pytanie o serce. Tylko nie to Jan Kowalski z dowodu. Jakie pan ma imię? On mówi, ja nie mam żadnego imienia. A widzę, że ma taką twarz, taką delikatną. Mówię, a jak się pan nazywa? Jak pana przezywali w szkole? Laluś. I tu broda drży. Przyszedł do mnie chłopak, któremu mówię, że bez ojca, stary, nigdy nie staniesz się mężczyzną. A on mówi, co ksiądz opowiada? Ja miałem matkę jako ojca, z matką grałem w piłkę, z matką jeździłem na rowery, z matką, z matką i w pewnym momencie jak nie zacznie ryczeć, ale dosłownie w ułamku sekundy. Próbował, próbował, wydział propagandy starał się coś mówić. Ja już to uwierzę, że chłopak nie potrzebuje ojca, że mu matka zastąpi ojca. Nigdy. I on sobie z tym żył. I w końcu serce pękło. Jezus przychodzi, żeby pierw zapalić światło. Ja jestem światłością serc. Tylko mówił, wyście umiłowali ciemność. Wy nie chcecie poznać swoich serc. Wydział propagandy pracuje nie tylko na zewnątrz, pracuje też na potrzeby twoje. Serce z dołu mówi, rozum, oszukuj, kłam, kombinuj. To jest niesamowite. Przepraszam, ciągle się z tym spotykam. Przychodzi kobieta, mówi, mój mąż pije 15 lat. Dlaczego pije? Nie wiem. To niech pani wraca do domu, jak się pani zorientuje, dlaczego pije. Ale ja nie wiem. Wiesz. Ty wiesz, dlaczego pije. Pan Jacek Pulikowski napisał 90% alkoholizmu u mężczyzn, ale takiego alkoholizmu, który powstał po ślubie. 90% alkoholizmu u mężczyzn związanych jest z odrzuceniem seksualnym przez żonę. Ale czy któraś pani o tym powie? Powie tylko, że mąż pije. I kiedyś jeden facet powiedział, dlaczego, kiedy się pierwszy raz upił. Jak współżyjąc z żoną zobaczył, że żona spojrzała na zegarek. Wystarczy tylko tyle dla wrażliwego faceta. Dać mu znać. Jesteś dla mnie chłopiec. Z łaski ci daję swoje ciało, ale pospiesz się. I można mówić o alkoholizmie męża, wysyłać tego męża, tego faceta do poradni alkoholowej, żonę jako tam żonę alkoholików. Tylko jednego nie zauważyć, że tam na dnie tej całej imprezy jest kłamstwo. Że na dnie tej imprezy jest kłamstwo i dopóki się do niego nie dojdzie. Chrystus przychodzi zapalić światło. Panie Jezu, zapal światło. Tylko my się boimy tego. Boimy się tego. Nieraz ktoś przychodzi do ciebie w gości, a ty mówisz, tylko nie zapalaj światła, bo masz rozłożone w całą bieliznę, jakieś tam historie. Chodź do kuchni, ale tu nie zapalaj światła. Nie zapalaj, Panie Boże, w sercu światła. Ale jak się zapali światło, to można zobaczyć całą prawdę. To się dowiesz, dlaczego na KUL przyszłaś. To się dowiesz, dlaczego lubisz tą muzykę. Taką ostrą muzykę na MP3 sobie puścisz jakiś hard. Znam chłopaków, którzy mówią, proszę księdza, muszę się poczuć moc, muszę poczuć powera. Jak sobie tak posłucham dziennie takiego thrash metalu, to ja się czuję silniejszy. Oni się tym ładują i to musi być na mocno nagrane. Zobaczysz dlaczego. Dlaczego tak jest. Pamiętam, Ja kiedyś miałem taką sytuację zabawną, siedzieliśmy z księdzem moim kolegą na parafii, u niego w pokoju, nagle na całej plebanii zgasło światło, ale i latarnie na zewnątrz zgasły. Ciemność niesamowita. No i on mówi, ty, tam za tobą powinna być latarka, sięgnij tam ręką, a ja zobaczę, tu mam zapałki. Wiecie, jak się chodzi po pokoju, kiedy jest absolutnie ciemno? Tak się chodzi. Tak się idzie i tak się robi. I w pewnym momencie zapaliło się światło, a my dwaj dinozaury stoimy na środku pokoju i tak. Wiesz, dlaczego się boisz zapalić światło? Bo się okaże, że ty tak chodzisz przez życie. Że cały czas się patrzysz, kto mi zagraża, kto tu jest dla mnie niebezpieczny, że przyjeżdżasz do domu i od razu robisz sobie leczenie swojego serca małą awanturką na tatusia, małym krzyczeniem na siostrę. Tu nie chodzi, że ci siostra w twoich rzeczach grzebała. Tu chodzi o twoje leczenie serca. Panie Boże, nie zapalaj tego światła. Jak to dobrze jest z tym wydziałem propagandy. Boimy się zajrzeć i dlatego musimy przezwyciężyć, jeśli chcemy poznać prawdę o nas, przez tę pracę Wydziału Propagandy. Na czym on polega? On polega na szybkich odpowiedziach. Ja kiedyś rozmawiałem z pewną dziewczyną, tak rozmawiam o jej życiu, a jak twój ojciec? Ona natychmiast rozpoczyna wykład na temat mój ojciec i moje życie. Ale jak magnetofon, ta, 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 ta. Ja mówię, a jak twoja mama? Mamę ujmę w 3 punktach. Ja mówię, coś ty mi za szybko odpowiadasz. Za szybko mi mówisz. Masz już przygotowane. Ona do mnie przyszła już zabezpieczona. Ksiądz mnie zapyta o to, o to, o to. Zobaczcie, jaka była rozmowa Jezusa z Piotrem. Kochasz mnie? Tak. Czy mnie kochasz? Pamiętacie, staliśmy przed tablicą przy odpowiedzi z matematyki. Matematyczka zadała pytanie, my odpowiedzieliśmy, a matematyczka powtarza pytanie. Ua, coś jest niebezpiecznego. Odpowiadamy drugi raz, a matematyczka powtarza pytanie po raz trzeci. Proszę zwrócić uwagę, jak nasze serducho zaczynało od razu pracować. Zaczęliśmy się czuć niepewnie, coś jest nie tak. Piotr też między innymi chyba tak się czuł. Piotrze, czy mnie kochasz? Drugi raz, tak? Piotrze, czy mnie kochasz? Rozpłakał się. Pytanie dotarło do serca. Serca, które było sercem zdrajcy. Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię miłuję. O, teraz pogadałem z Twoim sercem. Za szybkie odpowiedzi są bardzo podejrzane. Dlaczego się boimy zajrzeć w serce? Boimy się zajrzeć w serce, dlatego że na dnie zobaczymy tam naprawdę coś podłego. A to jest przerażający widok. Nie jest coś podłego. Wy pozwólcie 2 minuty teologii dogmatycznej. Szatan chciał zniszczyć wszystkich ludzi, ale był mądry. Po co niszczyć każdego człowieka? Wystarczy zniszczyć foremkę, która produkuje ludzi, a foremką był Adam z Ewą. Zniszczyli foremkę i wszyscy ludzie wychodzący z Adama i Ewy, z naszego rodu, już jesteśmy dotknięci grzechem pierworodnym.
I Pan Jezus odkupił nas w ten sam sposób. On, który jest nową foremką, stoczył o nas bitwę na Golgocie. Na Chrystusa rzuciło się z niesamowitą potęgą to, co nas boli. Zobacz, Panie Jezu, nikt Cię nie kocha, zostałeś zupełnie sam, Twoje życie jest bez sensu. Będziemy Cię bili, maltretowali, będziesz wisiał nagi w konwulsji. Wszystko, czego my się wstydzimy. Żeby ktoś mnie nie zobaczył nagiego, żebym był jednak kochany przez kogoś, a Jezus wszystkie te pokusy, które go potwornie bolały, topił w miłości swojej. Topił w miłości. Ktoś opowiadał, że Jezus przypomina takiego kogoś, kto zanurkował w jezioro i 10 metrów pod wodą, i 20. Tu już tkanki pękają od ciśnienia i ręka w muł, w szlam, w brud i wyciąga, i wypływa, i wyciąga nową ludzką naturę, nową foremkę. Jeśli jesteś ochrzczony, jeśli przyjmujesz Komunię Świętą, jeśli naprawdę wierzysz w Chrystusa, na dnie twojego serca jest biały kamyk, a na tym kamyku wypisane jest piękne imię. Księżniczka, piękna córka Boga, syn Jezusa Chrystusa. Piękne imiona mamy. Ktoś powie, ale ja ich nie widzę, bo na twoje imię 20 lat temu wysypał diabeł parę ciężarówek gnoju, szlamu, błota i wszelkiego brudu, ale kamyka nie zniszczył. Kamyk jest. I życie duchowe polega na tym, żeby zejść na dno i dostrzec ten kamyk i przeczytać swoje imię. Ktoś powie, proszę księdza, ale ja grzeszę, ja wczoraj grzeszyłem, ja mam paskudne myśli, ja mam wredny charakter. Grzeszymy. Święty Paweł pisał, nie czynię tego, co chcę, ale to, czego nienawidzę, to właśnie czynię. A zatem nie ja to czynię, ale mieszkający we mnie grzech. Nie czynię bowiem dobra, które chcę, ale czynię zło, którego nie chcę. Jeżeli zaś czynię to, czego nie chcę, to nie ja to czynię, ale grzech, który we mnie mieszka. Tak, grzech i brud się za nami ciągnie, ale to nie jestem ja. To nie jestem ja. Tak mi, jeśli jestem przy świętym Pawle, to zawsze, kiedy byłem świeckim chłopakiem, czytałem te listy świętego Pawła, to mnie to denerwowało, przyznam wam szczerze. Święty Paweł, jak zaczynał listy, pisał: ja, Paweł, apostoł Jezusa Chrystusa, nie z woli Bożej, nie z woli ludzkiej, z woli Bożej. Ja, Paweł. Pawle, tak, co ty tak się chwalisz? Ja to bym wolał, żeby ten Paweł pisał listy. Ja, marny Paweł. Przepraszam, że w ogóle piszę, już kończę, już. Ja byle jaki. Nie, ja piękny Paweł, wybrany przez Chrystusa, chociaż go szatan policzkował. Zapytajcie się o swój owoc. Wielu z was jest w różnych ruchach religijnych, zresztą należycie do duszpasterstwa parafialnego. Po paru latach uczestnictwa w ruchu, w grupie, w parafii, na KUL-u, jak jesteś już parę lat. Słuchaj, dziewczyno, czy przez te parę lat czujesz, że jesteś coraz piękniejsza? Ale jestem śliczna. No pobrudziłam się, to się umyłam. Byłam u spowiedzi, tak, trzeba było. Słuchajcie, nikt z nas nie panikuje, że się poci w lato. No to co, że się... No to są żelek, prysznice, kąpiółki różne, teraz tyle tego porobili.
Higieniczny człowiek to nie jest człowiek, który się nie poci, to jest człowiek, który się myje. Święty człowiek to nie jest taki, który nie grzeszy. To jest człowiek, który się myje, ma mydła różne. Takie duże ma mydło, spowiednik się nazywa, używa go często. Myje się i nie wpada w panikę, ale w ogóle jestem piękny. To mnie właśnie zaniepokoi, że nieraz przychodzą do mnie ludzie, którzy są wiele lat w jakimś ruchu religijnym. Przepraszam, że księdzu przeszkadzam, ojej, ksiądz pewnie zajęty, ja już wychodzę, może przyjdę później, bo w ogóle tak jestem do niczego i wszystko mi się zawaliło. Na litość boską, dziewczyno, pierwej ci powiedz, podobam się księdzu? Bo jestem dzieckiem Bożym. Możemy pogadać, dziecko Boże ma kłopoty, dziecko Boże może dostać biegunki, wszystko się może stać, ale jestem piękny, jestem silny. A diabeł przychodzi nieraz w religijności i w pobożności. Nie jeden człowiek przez religijność przekonał się, że jest dnem, że jest zerem, a to jest kłamstwo. Na dnie twojego serca jest piękny kamyk. Jest piękny kamyk. Ja zaraz ci udowodnię, że twoje serce jest dobre. Słuchajcie, możemy pogadać szczerze i otwarcie. Jesteśmy dorosłymi ludźmi. Wszyscy, jestem pewny, że wszyscy w życiu widzieliśmy zdjęcia mocno erotyczne, pornograficzne, film erotyczny, wieczorem lata się po kanałach. Trudno teraz nie znaleźć czegoś takiego. Może ktoś z was ma wrytą w pamięć zdjęcie, scenę, którą widział 15 lat temu i doskonale ją pamięta. Chcę ci zadać jedno pytanie. Czy jak ogląda zdjęcie erotyczne, pornograficzne, ostre, popłakałeś się? Ciało się ruszyło, hormony zadziałały. Twój organizm może się bardzo podniecił. Trudno ci od tej myśli się uwolnić, zgadza się. Popłakałeś się kiedyś na filmie pornograficznym? Na filmie erotycznym? Przed zdjęciem? Łzy ci do oczu napłynęły? A na filmie o papieżu płakałeś? A na pasji płakałeś? Płaczemy. Na czym płaczemy? Na dobrych rzeczach płaczemy. Na dobrych rzeczach płaczemy. Jak matkę widzisz chorą w szpitalu, płaczesz. To jest odezwanie się dna naszego serca. Drogie Panie, to szczególnie dla was jeden wiersz tu wypisałem. Jeśli czernię sobie rzęsy i szminką barwię usta, jeśli oczom dodaję